Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz zawartość procentową, procent masowy węgla w sacharozie. Czyli mamy skupić się na węglu w całej sacharozie. Zatem musimy policzyć masę całej sacharozy, masę cząsteczkową oczywiście, i jeszcze dodatkowo skupić się na węglu, czyli na masie węgla. I to właśnie od tego sobie zaczniemy. Mamy tutaj 12 atomów węgla, czyli mamy 12 razy masę tego węgla. Czyli przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych, odszukujemy masę cząsteczkowej węgla, czyli tego, co ma unity, i zauważamy, że to 12 unitów, wymnażamy 144 unity, które możemy od razu sobie tutaj do góry dać i wyliczamy wodór. Mamy 22 atomy wodoru w tej cząsteczce, a wodór waży 1 unit, czyli mamy 22 unity. Dodać i 11 razy 16 unitów. Wymnażamy, dodajemy, to jest 176 i otrzymujemy 342 unity. Zapis. Masa węgla na masę całej sacharozy razy 100%. I mamy 144 unity na to 342 unity razy 100%. Unity się skracają. Wymnażamy z górą, dzielimy przez dół i otrzymujemy no tak około 42,1%. Czyli taka jest zawartość procentowa węgla w sacharozie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.